W miniony czwartek odbyła się sesja Rady Miejskiej. Po przepracowaniu zaledwie kilku punktów z długiego porządku obrad sesja została przerwana. Zadecydowali o tym radni Platformy Obywatelskiej oraz Prawa i Sprawiedliwości. Obrady mają zostać wznowione 20 grudnia o godzinie 19:45. Decyzja o przerwaniu sesji niesie za sobą poważne konsekwencje. Niestety może się okazać, że stowarzyszenia pomagające dzieciom z patologicznych rodzin czy kluby abstynentów przez cały styczeń pozostaną bez pieniędzy. W piątek konferencję prasową w tej sprawie zwołał prezydent Gliwic Zygmunt Frankiewicz.
Jeżeli się przekłada uchwalanie budżetu, jeszcze setki innych spraw na 20 grudnia na godzinę 19:45, to to jest naprawdę mocno niepoważne, dlatego że o tej porze nie da się już wydajnie pracować. Po to żeśmy się umówili na 13 wczoraj, żeby były siły i czas, żeby spokojnie te sprawy załatwić. I od 22 lat, od których pracuję w samorządzie, coś takiego nie miało miejsca po prostu. Zawsze radni byli odpowiedzialni i działali zgodnie ze ślubowaniem, które złożyli.
Przerwanie obrad i niepodjęcie kilku uchwał będzie skutkowało tym, że na przykład niezbędnych środków nie dostaną nie tylko dzieci ze świetlic socjoterapeutycznych, ale na przykład osoby wychodzące z alkoholizmu czy narkomanii.
Ponieważ wczoraj nie przyjęto dwóch programów miejskich, jednego dotyczącego profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych, ale nie przyjęto również drugiego dotyczącego przeciwdziałania narkomanii. W związku z czym cała rzesza różnego rodzaju stowarzyszeń, potencjalnych beneficjentów tego programu nie będzie mogła otrzymać środków finansowych na swoją działalność w miesiącu styczniu.
Radny Marek Pszonak uważa, że radni PO i PiS-u mieli zupełnie inny powód, dla którego przerwali sesję, niż ten, który podali. Dominik Dragon tłumaczył, że uchwała śmieciowa wzbudza kontrowersje wśród mieszkańców i trzeba ją dobrze przygotować. Marek Pszonak mówi jednak, że sesja nie musiała zostać przerwana.
Możliwości było oczywiście bardzo wiele. Moim zdaniem konsensus w Radzie w kwestii uchwały śmieciowej był wypracowany i nie było żadnego powodu, żeby tę sesję przerywać, a możliwości było dużo więcej. Można było ściągnąć z porządku sesji ten punkt, jeżeli faktycznie Rada by zdecydowała, że należy jeszcze nad tym punktem dyskutować, a kolejne wszystkie punkty przejść do samego końca i zupełnie nic by się nie stało. To jest taki najprostszy, najbardziej oryginalny. I się dziwię, że nikt z koalicji Platformy i z PiS-u na to nie wpadł. Myślę, że Nikt na to nie chciał wpaść, dlatego że sedno sprawy leży zupełnie gdzie indziej.
Prezydent Frankiewicz i radni z jego klubu próbowali ratować sytuację szkół i różnych stowarzyszeń. Chcieli, aby w piątek o godzinie 14 odbyła się kolejna sesja. Przewodniczący Zbigniew Wygoda odpisał jednak, że nieobecne byłoby całe prezydium Rady, co uniemożliwia zwołanie sesji. Dodatkowo miał wątpliwości prawne, czy w sytuacji, gdy jedna sesja jest przerwana i ma być kontynuowana, w kolejny czwartek może zwołać inną sesję. Wysłał w tej sprawie zapytanie do radców prawnych. Po kilku godzinach otrzymał odpowiedź, że nic nie stoi na przeszkodzie. Sesja jednak się nie odbyła. Prezydent Gliwic Zygmunt Frankiewicz będzie starał się zwołać sesję w poniedziałek. Sylwester już blisko. W ubiegłym roku gliwiczanie witali Nowy Rok na gliwickim rynku. Tym razem płyta Placu Krakowskiego zamieni się w parkiet taneczny, na którym gliwiczanie będą mogli bawić się podobnie jak na dużych imprezach klubowych organizowanych w zamkniętych obiektach. W środkowej części placu ustawiona zostanie potężna konstrukcja złożona z ramp oświetleniowych o wymiarach 25 na 25 metrów. Będzie to centralne miejsce zabawy, gdzie powstanie klasyczny parkiet taneczny, zalany deszczem efektów dyskotekowych. Dodatkową atrakcją będzie oświetlenie laserowe oraz szperacze oświetlające niebo i wskazujące miejsce imprezy. Miejsce tradycyjnej sceny na Placu Krakowskim będzie polem działań artystów muzycznych. Do występów zaproszono gwiazdy tegorocznej edycji festiwalu Mayday. Organizatorzy przygotowują też niespodziankę, monumentalną animację korespondującą z charakterem tegorocznego Sylwestra, która będzie wyświetlana na budynku Rektoratu Politechniki Śląskiej. Oczywiście na imprezie nie zabraknie też stałego elementu każdej nocy sylwestrowej, czyli wielkiego pokazu sztucznych ogni.